Dzień dobry, to Damian Wójcik, a to jest podcast codzienny, odcinek 212. I dzisiaj będę mówił o fizjologicznych zaletach medytacji. Witam Ciebie dzisiaj, mój drogi słuchaczu, w kolejnym odcinku, który eksploruje temat medytacji i jej wpływu na nasz organizm. Jeżeli dobrze wiesz, to ja regularnie medytuję od dobrych kilkunastu miesięcy, może nawet lat, i zauważam u siebie bardzo daleko idące pozytywne konsekwencje związane z regularną medytacją. I kiedy zaniechuję tego nawyku, to wtedy zauważam dość daleko idące problemy związane z właśnie brakiem tych zalet fizjologicznych, o których teraz będę Tobie mówił. Które są, każda z nich jest potwierdzona naukowo badaniem. Więc zaczynamy i zostań ze mną dalej w dzisiejszym podcaście. Więc tak, fizjologiczne zalety medytacji. Po medytacji obniża się ciśnienie krwi, spoczynkowy puls oraz wszelkiego rodzaju fizjologiczne objawy stresu. Więc jak dobrze pamiętasz, we wczorajszym odcinku mówiłem o tym, że medytacja Obniża ogólnie poziom stresu, a badanie naukowe udowodniło, że też obniża fizjologiczne objawy stresu. więc faktycznie ta medytacja działa pozytywnie na twój organizm. Następna rzecz. Obniża poziom kortyzolu we krwi, co jest bardzo dobre, szczególnie wieczorem. Nad ranem nie tak bardzo, ale i tak ten strzał kortyzolu jest tak wysoki, że i tak się obudzisz, więc jeżeli medytujesz rano, od razu po staniu, to raczej nie będzie to Tobie dawało jakiś dużych problemów. Więc obniżenie kortyzolu, poziomu kortyzolu we krwi, medytacja wieczorem, super opcja. Kolejna zaleta medytacji to jest obniżenie odczuwania chronicznego bólu u pacjentów, którzy mają stwierdzony chroniczny ból. Więc że cierpisz na chroniczny ból, to zastosowanie regularnych medytacji pozwala obniżyć jego poziom. Następnie wzrasta odporność organizmu, czyli osoby, które regularnie medytują, rzadziej chorują na choroby. Co w moim wypadku jest to dość zauważalne, bo mało choruje. Znaczy zdarza mi się od czasu do czasu coś załapać, ale zazwyczaj szybko to mija i wygląda bardzo dobrze, jeżeli chodzi na przykład o moje nieobecności nie wiem, w pracy. Kolejna rzecz to jest ten. Spadek stresu oksydacyjnego w organizmie, czyli po jakichś ćwiczeniach fizycznych, medytacja, dobra dla Twojego zdrowia. Uspokaja pracę Twojego mózgu, czyli stabilizuje fale alfa i teta. Też jest bardzo ważne, szczególnie jeżeli ktoś ma bardzo rozbiegane myśli. Wzrost neuroplastyczności mózgu, czyli łatwiej się czegoś uczyć. Opóźnia też proces starzenia mózgu, czy procesy starzenia mózgu, czyli osoby regularnie medytujące mają zauważalnie młodsze mózgi biologicznie niż ich rówieśnicy. Czyli jeżeli na przykład, mając teraz 30 lat, zaczniesz regularnie medytować raz, dwa razy dziennie, to za 30 lat, jeżeli ktoś weźmie Twój mózg i przeskanuje go na wtedy być może będą innego rodzaju diagnostyczne urządzenia, ale załóżmy, że przeskanuje na takim urządzeniu diagnostycznym, niekoniecznie rezonansie, to się okaże, że twój mózg na przykład ma lepsze przepływy, ma więcej neuronów niż mózgi twoich rówieśników, którzy też przez te 30 lat nie robili takich rzeczy jak ty. Ciekawa rzecz, jeżeli chcesz żyć długo i zdrowo, medytacja jak najbardziej. I Ostatnia rzecz, o której też mówiłem dosłownie chwilę temu, czyli poprawia przepływy krwi w mózgu. Dzięki temu mózg jest bardziej odżywiony, lepiej działa. I taka rzecz już nie do końca potwierdzona naukowo, ale bardziej dowód anegdotyczny czy empiryczny do, pochodzący od mojej osoby, więc mówię, że to tak u mnie działa. Jeżeli medytuję regularnie, rano i wieczorem, te 30 minut, to wystarcza mi około 1,5 godziny snu mniej w nocy. Co jest dla mnie wyjątkowo pozytywnym aspektem medytacji, bo mam dwójkę małych dzieci. Więc jeżeli też masz dwójkę małych dzieci i nie zawsze w nocy jesteś w stanie się w 100% wyspać, nie masz tego snu takiego stałego, jak ci się uda złapać 6 godzin snu, czy 5, to jesteś bardzo zadowolony ze swojego życia i szczęśliwy. Więc medytowanie rano i wieczorem, 15 minut, 20 minut, pozwala w jaki sposób, chociaż minimalnie, skompensować stratę tego snu, w nocy, ale to jest oczywiście moje własne to, co ja sam zauważyłem w swoim życiu. Jeżeli ty masz jakieś inne spostrzeżenia, proszę daj mi znać, bo być może coś jeszcze ciekawego dzieje się z tą medytacją, i chciałbym, aby więcej Polaków w Polsce i też na świecie stosowało medytację, bo być może wtedy byśmy byli dla wszystkich milsi, zdrowsi mieli, byśmy mieli zdrowsze mózgi. I nie traktowalibyśmy medytacji jakiegoś, jako jakiegoś oświeconego mambo jumbo tylko normalną procedurę, która wydłuża ja, jako, poprawia jakość naszego życia i wydłuża okres, kiedy jesteśmy przydatni dla nas samych, dla społeczeństwa, dla naszych rodzin, bo nasze mózgi są zdrowsze. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku, który mówił o fizjologicznych zaletach medytacji. Jutro będę mówił o jej różnych rodzajach, które możesz zastosować w swoim życiu i też miejsca, z których możesz rozpocząć swoją przygodę z medytacją. I opowiem też trochę mojej historii, jak ja zaczynałem i skąd to się w ogóle u mnie wzięło. Dziękuję bardzo Tobie za dzisiejszy odcinek, za to, że mi przesłuchałeś do samego końca. Mam nadzieję, że właśnie kiedy kończysz słuchać tego odcinka, to siadasz i medytujesz. A to był Damian Wójcik, podcast codzienny, odcinek 212. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia jutro. Na razie, cześć!